Cześć, jest dzisiaj z nami Nothing Phone 3a Lite. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę tam, wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tego też są bardzo przyjemne. Jest jeszcze strona internetowa, którysmartfon.pl, gdzie wrzucam testy, recenzje. Bardzo dziękuję za wszystkie wejścia i jak zwykle zachęcam do podbijania tego filmu. Nasz dzisiejszy bohater, Nothing Phone 3a Lite, kosztuje 1100 zł bez złotówki, czyli 1099 zł. Jest nowością od Nothinga. Jest telefonem w sumie naprawdę bardzo fajnym, bardzo przyjemnie mi się go używa. Natomiast myślę, że na początek ciekawszą historią będzie prześledzenie tego, co się w tym momencie dzieje z Nothingiem. Więc jak kogoś to nudzi, nie obchodzi, jest zainteresowany telefonem, to niech sobie o tutaj gdzieś przewinie ten film, tam będę mówił o telefonie, a teraz troszeczkę zastanowimy się, cóż się takiego dzieje z Nothingiem, że moim zdaniem warto pochylić się na chwileczkę nad tą firmą. Nothing został wymyślony przez pana Carla Pei, gościa, który odpowiadał za OnePlusa i za stworzenie OnePlusa, i za zrobienie z tego OnePlusa marki pożądanej przez użytkowników smartfonów na całym świecie. Natomiast trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Pan, tworząc OnePlusa, miał za sobą wielki koncern BBK. Oczywiście historia tam jest inna, że to tam... Ale summa summarum było tak, że OnePlus powstawał pod skrzydłami BBK, pod którego skrzydłami jest tak samo Oppo, Vivo i Realme. I to są cztery gigantyczne firmy, cztery gigantyczne brandy, które są zgrupowane wokół grupy BBK. I po prostu, tworząc tego OnePlusa, pan Carl Pei miał czas, mógł sobie pozwolić na to, żeby w pierwszym roku zrobić jeden telefon, później znowu drugi telefon, później wypuszczać już powoli jakieś inne linie tych telefonów, ale cały czas, żeby, nie wiem, sprzedawać na początku tylko te telefony na zaproszenie, żeby wokół tego telefonu narastał taki hype, żeby użytkownicy go chcieli. Mądrze też postawił na początku tylko i wyłącznie na wydajność. Znaczy te telefony miały oczywiście bardzo dobre wyświetlacze, robiły jakieś zdjęcia, natomiast w nich chodziło o wydajność i na tej wydajności zbudował mit OnePlusa. Pamiętajmy, że to było w czasach, kiedy rzeczywiście ta wydajność, to działanie smartfonów z Androidem było różne, tak? Nawet tych topowych nie było jakieś genialne, a OnePlusy miały tą szybkość, brak zacięć, no to było coś. Ale po jakimś czasie miłość się skończyła i firma BBK stwierdziła, że też chciałaby zarabiać na tych OnePlusach. No i wtedy już się zaczęło z OnePlusami robić różnie, już doszły właśnie, tak jak już mówiłem, te modele F, doszły linie z niższej półki, no a w niższej półce ciężko nawijać makaron na uszy użytkownikom, że to są najwydajniejsze telefony, a mówienie, że najwydajniejszy telefon w swojej półce cenowej, no to też jakoś tak niespecjalnie. W każdym razie pan Pei odszedł z OnePlusa i po jakimś czasie założył Nothinga. Ale tutaj jest duża, duża, duża różnica, bo tak jak powiedziałem, w OnePlusie był pod skrzydłami BBK. W związku z czym o to finansowanie, przynajmniej na początku, jakoś specjalnie martwić się pewnie nie musiał, a później dopiero firma stwierdziła, że chciałaby na tym zarabiać, no ale on w tym momencie jakoś tam się wymiksował z tego biznesu. Tutaj nie ma już za sobą wielkiej firmy, wielkiego producenta. Firma zachęca użytkowników i zachęca inwestorów do tego, żeby w nią inwestowali, ale wiecie, co inwestorzy chcą. Inwestorzy chcą widzieć zyski. I tak jak w OnePlusie pan Pei miał pewien okres czasu, tak tutaj ten okres czasu zdecydowanie mu się skurczył. Co wymyślił? Znowu wymyślił bardzo fajną rzecz, tak jak w OnePlusach poszedł na wydajność, tak w Nothingach poszedł na interfejs Glyph, czyli takie świecące się z tyłu światełka, które ja zawsze mówiłem, że są nie wiadomo po co, ale Nothing mówił, że są po to, żeby powiadomienia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja nawet swój jeden z pierwszych filmów, kiedy testowałem Nothinga, zatytułowałem Ani słowa <laughs> o światełkach, no bo ja po prostu tego nie używałem i po jakimś czasie okazało się, że rzeczywiście światełka były świetnym haczykiem na dziennikarzy, no bo dziennikarze znudzeni rynkiem smartfonów nagle dostali coś nowego i mogli o tym pisać, więc był tak zwany hype wśród dziennikarzy, ale po jakimś czasie chyba okazało się, że takiego szału na te światełka nie ma wśród użytkowników. A jak odrzeć te telefony z tych światełek, no to okazało się, że one są naprawdę bardzo fajnymi, przemyślanymi, ale średniakami, jakich jest dosyć dużo na rynku. I zobaczcie, to już jest któryś telefon Nothinga, który już tego interfejsu Glyph nie ma. Nothing postanowił też wejść, bo zaczynał od średniaków, postanowił też zrobić telefon z wyższej półki. O, tutaj jest moja recenzja tego telefonu. Tam też już nie ma tego interfejsu Glyph. Tam zamiast tych światełek jest taki tutaj wyświetlacz, też jest inny układ aparatów fotograficznych. No ale znowu Niby klasa wyższa, ale tak bliżej jej do klasy średniej. Panu Pei chyba z Nothingiem kurczy się dosyć czas, a inwestorzy będą się domagali zysków. W związku z czym Nothing wypuszcza kolejne telefony, schodzi do coraz niższych półek. Boję się, że ta historia niestety nie zakończy się najlepiej, a szkoda. Bardzo żałuję, ja bardzo zawsze kibicowałem Nothingowi, dlatego że moim zdaniem im więcej producentów na rynku, im więcej smartfonów na rynku, tym zyskujemy my, użytkownicy. Nothing ma też tanią linię CMF, którą gdzieś tam chce sprzedawać. No, oczywiście sprzedaje też u nas, ale tak samo wchodzić na rynki indyjskie, no bo to jest gigantyczny rynek, więc widać, że firma szuka swoich użytkowników, szuka pieniędzy, ale to nie jest niestety łatwy rynek. Mamy zabetonowany chyba tak naprawdę rynek z jednej strony trójka koreańsko-amerykańska, czyli Samsung, Apple i Google Pixel. Z drugiej strony Chiny, czyli właśnie cztery marki, o których mówiłem pod skrzydeł koncernu BBK. Jest pogrobowiec po Huawei'u, czyli Honor, jest oczywiście Xiaomi, a reszta to są takie ciekawostki, to jest plankton, to jest ewentualnie jakiś telefon specjalistyczny do zastosowań specjalnych, budowlanych i tego typu. No, tak to wygląda, przebić się i wejść z czymś nowym po prostu nie jest łatwo. Tak jak mówiłem, kibicuję Nothingowi, mam nadzieję, że mu się uda i to by było tyle tytułem mojej pogadanki pana <laughs> Mirka przydługiej na początek, a teraz szybciutko pokazuję pudełko i opowiadam o tym, jak tego telefonu mi się używa. Jedziemy szybciutko z pudełkiem, bo w pudełku jest jedna rzecz warta uwagi, oprócz kabelka, to jest etui, ale ja nie używałem tego etui. Etui jest silikonowe, więc jak ktoś się boi, że ten telefon mu się zniszczy, to i owszem. Ale tak jak mówię, ja tego etui nie używałem, dlatego że sam telefon bardzo mi się podoba i przekonuje mnie ta jego budowa, taka jaka ona jest, i nie chciałem psuć sobie tego wrażenia, wkładając ten telefon w silikon. A ten telefon, zobaczcie, z tyłu jest zbudowany tak, on jest przeźroczysty, on tutaj ma taflę szkła, Panda Glass, boki są plastikowe, nie ma już, tak jak widzicie, tak jak już mówiłem, tego interfejsu Glyph, zamiast tego jest po prostu o tutaj dioda powiadomień. Ja nie używam jej tak samo jak interfejsu Glyph, ale mam jedną nadzieję, że firma po prostu tą diodę przestawi z tyłu na przód i wtedy powrócilibyśmy, historia zatoczyłaby koło i powrócilibyśmy do tego, co już tak naprawdę straciliśmy, czyli do diody powiadomień umieszczonej gdzieś tutaj na górze w tej ramce. No umówmy się, te ramki nie są najcieńsze, więc spokojnie coś by się tam zmieściło i to by była fajna sprawa. Dobrze, wracając do tej budowy.
Trzy obiektywy tutaj z tyłu, znaczy w sensie dwa obiektywy, no ale trzy rzeczy nam tutaj wystają. To jest jedna rzecz, przeźroczystość, o niej już mówiłem. Tutaj mamy slot na dwie simki, ale jest możliwość zainstalowania karty pamięci USB-C i tutaj, no niestety, tutaj mamy jeden głośnik. Mówiąc szczerze, ja nawet sobie nic nie przygotowałem, ale wejdźmy sobie szybciutko, to się przewinie. O, no i posłuchajcie. Łatwo przytłumić, płaski dźwięk, no jeden głośnik i w dodatku taki sobie. No, jakieś oszczędności w tym telefonie muszą być. Tutaj mamy dwa przyciski i jeden z nich jest czymś, czego nie lubię. Ostatnio jak pokazywałem Motorola tą cienką, to mówiłem, że tam jest fajna rzecz, dlatego że tam przycisk do tych sztucznych inteligencji Motorola umieszczono tutaj. I tutaj albo go używasz, a jak go nie używasz, to on ci w niczym nie przeszkadza. Natomiast tutaj dosyć często myli się i trzeba się nauczyć, tak, że to nie jest przycisk do włączania, tylko to jest przycisk do, o właśnie, notatek, które się tutaj zapisuje w przestrzeni specjalnej. A tutaj mamy przycisk do włączania, tutaj jest nic i tutaj są przyciski do regulacji głośności i tak jak mówię, ja wolałbym po prostu, żeby tutaj pod palcem, pod kciukiem było wszystko, a ten przycisk przenieść tutaj i już. I nie ma sprawy i albo ktoś jest zadowolony, że ma taki przycisk, albo ktoś jest zadowolony, bo ten przycisk do niczego mu nie przeszkadza. Telefon waży 199 gramów, spełnia normę IP54, co w tej klasie cenowej zupełnie mi nie przeszkadza. Od razu szybciutko powiemy o przodzie, bo przód to jest naprawdę bardzo ładny wyświetlacz AMOLED z odświeżaniem 120, ale nie jest to oczywiście LTPO, tylko ustawiamy sobie 60, 120 albo ten telefon przeskakuje. Jasność maksymalna 1300 nitów, uzyskiwana w trybie ręcznym, a automatycznie podbija się aż do 3000 nitów. To jest bardzo ładny wyświetlacz. Chodziłem, robiłem zdjęcia, spacerowałem, pracowałem w domu, ale pracowałem też na mieście, więc musiałem się przemieścić do pracy i z powrotem. Używałem tego telefonu w różnych warunkach i nigdy nie narzekałem. Bardzo, naprawdę bardzo ładnie ten wyświetlacz działa. On jest płaski, on ma naklejoną folię. No i tak jak już mówiłem, te ramki bynajmniej do najcieńszych nie należą, ale też bynajmniej w niczym mi to nie przeszkadza. Działa dwukrotne uderzenie tam i z powrotem, czyli w celu wybudzenia i wygaszenia. Jak widzicie, odblokowywanie twarzą działa spoko. Jest też czytnik linii papilarnych umieszczony nisko i on jest optyczny. Ale I jedno, i drugie, w sensie odblokowywanie twarzą i czytnik działają w porządku, więc niczym mi tutaj nie przeszkadza. Always on Display jest, możemy sobie do tego Always on Display przypisać różne skróty. Naprawdę tutaj wszystko jest w jak najlepszym porządku. I szybciutko jeszcze pokażę, jak wygląda to w ustawieniach wyświetlacza. Bo czemu nie? To jest jasność, ciemny motyw, pasek stanu, kolory. Ja mam żywe, standardowe ustawień, tutaj nie ma zbyt wielu. Wyświetlacz jest w trybie HDR. Ekran blokady i Always on Display. O, to jest to. A odświeżanie? O, tu jest odświeżanie dynamiczne, wysoka, czyli 120 na maksa, albo standardowa, czyli 60 na stałe. O, i tak wygląda pudełko, budowa i wyświetlacz. Działanie i oprogramowanie. Półka średnia, niziutka, gdzieś tam pogranicze budżetu i średniej półki, więc mamy Mediateka Dimensity 7300 Pro 4-nanometrowego z Mali G615, pamięci wbudowanej 256 i 8 GB RAMu. Jak to wszystko chodzi? Więc wyobraźcie sobie, że jest to bardzo ładnie zoptymalizowane, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie chodzi. W Antutu Benchmark, które nie chcę tego, co mi się włączasz. O, 901 tysięcy punktów, a ranking, no dobrze, już pokazuję ten ranking, bo to nie było jakieś tam dramatyczne miejsce. Ono było tutaj, o, 65, 66. Pomiędzy Galaxy S20 FE 4G ze Snapem 865 albo Pixelem 6 Pro. O, to tak wygląda wydajność w codziennej pracy. Czasami jakieś niewielkie przycięcia, ale naprawdę niewielkie. To nie jest demon, ale to też nie jest telefon, który jest wolny. To absolutnie tak bym go nie nazwał. To jest telefon, na którym bardzo przyjemnie się pracuje i 99% osób, które kupują, szukają telefonu za tysiaka. Kupując go, myślę, że będą zadowolone. Nic tu się nie przycina, wszystko się ładnie otwiera, wszystko działa płynnie. Wielozadaniowość jest średnia, w sensie, że jednak ten telefon wyrzuca zakładki z pamięci dosyć szybko i o tym trzeba pamiętać, ale okej, tak to jest. Wszystkie tak zwane przyległości też tutaj bardzo dobrze działają, czyli GPS spoko, Android Auto przez kabelek u mnie w samochodzie też działa, NFC jest, no i lokalizacja, mapy też nie mam najmniejszego problemu. Oprogramowanie Nothing OS, który jest specyficzny i można wybrać sobie, żeby on wyglądał jak czysty Android, a można wybrać sobie tak, żeby on wyglądał właśnie tak, jak tutaj mam te ikony przyciemnione, czy tam nie przyciemnione nawet, ale po prostu w takim stylu prostym. Jest rejestrator Rejestrator rozmów, ale nie telefonicznych. Jest właśnie to Essential Space, z czego ja nie korzystam. To jest taki notatnik właśnie po przyciśnięciu tego przycisku. Coś sobie możemy zapisać, później do tego wrócić. No, tego typu rzeczy. Nie korzystam, tak jak mówię. Jest osobna galeria, no i generalnie nie ma żadnych śmieci, za co naprawdę duży szacunek. Trzy duże aktualizacje. Mamy tutaj Androida 15 na początek. Zdjęcia, filmy, słodko-gorzko będzie, dlatego że tak, mamy tutaj dwa obiektywy, główny to jest 50 megapikseli, światło 1.9 z optyczną stabilizacją obrazu i naprawdę w dzień, w ładnym świetle, albo po prostu w dzień, bardzo, bardzo przyjemne zdjęcia. 8 megapikseli szeroki kąt i tu już jest gorzej, 2 megapiksele makro, no to to w ogóle mogłoby nie być moim zdaniem, 16 megapikseli z przodu ze światłem 2,5. Wygląda interfejs dosyć prosto, tryb nocny, tryb portretowy, zdjęcie, wideo, a więcej mamy zwolnione tempo, poklatkowy. No to wszystko przypomina nam iPhone'a. Mówcie co chcecie, ale przynajmniej mi tak to przypomina. I już pokazuję te zdjęcia, bo te zdjęcia no, są fajne. Zobaczcie sobie, trochę ich narobiłem. Pogoda była różna. Tutaj takie nieszczęście, taki fajny samochodzik i tu proszę, o. No i zobaczmy, czy widać tutaj, co jest napisane. No nie do końca. Była informacja dla kierowcy, że mandacik. Muszę powiedzieć, że byłem zaskoczony tym, że w takich normalnych warunkach ten szeroki kąt jakoś nie odstaje kolorystycznie. Bo to jest szeroki kąt, to jest zwykłe zdjęcie. Natomiast jak już są troszeczkę gorsze warunki, albo jak przybliżymy tamten szeroki kąt, no to wtedy, o tutaj na przykład inaczej, tak? Tutaj inaczej złapało. Tutaj ładne niebieskie i to jest obiektyw główny, a tutaj tak troszeczkę zarzucone. No więc ten szeroki kąt jest niestety nierówny. Natomiast zdjęcia z głównego obiektywu, naprawdę nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń, żadnych pytań. Ładnie wszystko telefon łapie, bardzo ładnie tryb portretowy wygląda, bardzo ładne, fajne jest to rozmycie tła z tyłu. Zobaczcie sobie, tak jest tryb portretowy, tak jest bez tego trybu portretowego. Przyjemne zdjęcia tym telefonem w obiektywie głównym są jak najbardziej do osiągnięcia. Proszę. No, przy dwukrotnym zoomie bardzo fajnie wychodzi to takie rozmycie naturalne z tyłu. Można się też przybliżyć. No a w tym trybie makro, no to widzicie, to 2 megapiksele.
No to tak nie za bardzo, no ale jakby ktoś chciał, to też oczywiście może. A tutaj to znowu w dwukrotnym powiększeniu i tak to ładnie wygląda. No więc ja już nie gadam, pokazuję zdjęcia, pokazuję filmy, właśnie filmy. A, przepraszam, jeszcze tryb nocny, bo o tym nie powiedziałem. W słabym świetle, zobaczcie, jak to dziwnie wygląda, żółto. Robi się żółto. Jak to samo zdjęcie mojego kota na moich kolanach robiłem swoim pikselem, no to wtedy to nie było takie żółte, tak? To wtedy były normalne kolory. A tutaj w takim świetle robi się żółto. Tryb nocny jest osobny, wywołuje się tak samo z automatu i no jest ok, tak? No ale taki też troszeczkę jakiś zażółcony. Też widać, jak te zdjęcia, jak zrobimy zdjęcie, to one się zapisują, przetwarzają przez chwilkę. O czym to ja mówiłem? A, o filmach, więc filmy nagramy, ale nie nagramy ich szerokim kątem. <laughs> Nagramy tylko obiektywem głównym. No dobrze, no rozumiem, że w tym szerokim kącie byłoby po prostu słabo, to ja już nie gadam. Oglądajcie, oceniajcie. 1, 2, 3, witam. To jest nagranie w 4K, 30 klatkach na sekundę, bo 30 klatek na sekundę to jest to, co w 4 klatkach najwięcej możemy wycisnąć. W Full HD jest 30 klatek i 60 klatek. Producent nam tutaj też ułatwia zadanie, bo jakbyśmy chcieli nagrać film w szerokim kącie, to nie możemy. Wideo nagrywamy tylko z obiektywu głównego pod paluchem, dwukrotne przybliżenie, a na maksa 6. Dzień dobry, i to jest jeszcze kamerka do selfie. Tutaj też jest łatwo, <laughs> bo tylko Full HD. Nawet nie pamiętam, czy 33, tak można, 30 i 60 klatek też, ale tutaj ja nagrywam Full HD w 30 klatkach. Kłaniam się nisko i lecę do roboty. Co nam jeszcze zostało? Bateria. 5000 mAh, więc ani dużo, ani mało. Czy w sam raz? Raczej tak, moim zdaniem. Ładowanie 33 watowe w 20 minut do połowy, ale do pełna to już jest jak no, około godziny. Mi się ten telefon ładował tak gdzieś około 50 minut, nigdy nie ładowałem go od zera. Ważniejsze jest rozładowanie i ten telefon wytrzymywał mi spokojnie dzień i pół, ale dla bezpieczeństwa zawsze jak gdzieś tam rano miałem 30% po używaniu, no takim normalnym, tak, dosyć nawet intensywnym, bo tutaj jeśli mam słuchawki, o, mam podłączone słuchawki Nothinga, tutaj bardzo fajne słuchawki, zrobię o nich shorta nauszne, na zimę, na jesień <laughs> idealne, a w dodatku jakość dźwięku też bardzo fajna. W każdym razie intensywnie korzystałem z tego telefonu i starczał mi na dzień i jeszcze kawałek drugiego dnia, więc no, bateria jest w porządku. Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? 1100 zł bez złotówki. Wiecie, jaki najbardziej telefon, jak dla mnie jest tutaj zagrożeniem dla tego telefonu? CMF Phone, tak? Czyli ten sam producent, tańsza marka, kosztuje 999 zł bodajże, czyli o stówkę taniej od tego telefonu, a ma lepsze zdjęcia. A dla mnie na przykład to jest dosyć ważne, a działa bardzo podobnie, a nawet też może nawet troszeczkę lepiej. Bardzo przyjemny telefonik. No, tak jak mówię, tutaj ta cena 1100 zł niby nie jest dużo, ale konkurencja jest tutaj spora, można kupić wydajniejsze telefony, oczywiście nie z tego roku, ale sprzed sezonu. Honor 200, ostatnio jeden z widzów mi wrzucał, że kupił Honora 200 za 6 stówek w sklepie na jakiejś przecenie. No ja byłem w szoku, bo to naprawdę bardzo fajny telefon, więc tak jak widzicie, naprawdę konkurencja w tej takiej średniej, niskiej półce jest duża. Natomiast jak ktoś kupi ten telefon, to myślę, że będzie zadowolony, dlatego że to nie jest telefon dla osób, które wymagają wiele, to jest telefon dla osób, które wymagają, żeby działał, żeby wszystko to, co ma robić, robił dobrze. No i jak dla mnie spełnia wszystkie te założenia. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona albo jakiegoś innego urządzenia. Na razie, hej, cześć!